Początki projektu naszej konferencji biorą się z różnych spotkań z partnerami z zagranicy i uzgadniania zagadnień, które nas łączą. Okazało się, że taką wspólną ramą dla rozmaitych projektów badawczych jest narastające pytanie o to, co nas łączy. W Europie konkretnie, na tej kościelnej płaszczyźnie, to z jednej strony, a z drugiej jaki wpływ czy jaki wkład wnosi dzisiaj konkretnie chrześcijaństwo w pewne procesy integracyjne, jednoczące na kontynencie europejskim. Ten zestaw pytań podstawowych pojawił się wcześniej, no i powoli oblekało się to w kształt tej konferencji.
I'm coming from Luxembourg. 47% of the population of Luxembourg are not Luxembourgers. In the city, 70%. What keeps us together? The wish to live in that place, a situation where everyone has what they need for living. In the church also, we have people who are very different together. And how can I help perhaps also to make it possible that they feel still at home in the same church? The church is always local also. So how can I welcome these people? What are the different communities we can build? And also to get to listen to one another, to discover one another, and to appreciate one another. Not only to tolerate, but to come to the point where you appreciate the other one.
In this way, we are moving from a society that is close connected with hegemonic perspective of identity to a pluralistic perspective of identities. In this plural society, we are much more looking for how different people with common problems can help themselves to look for cooperative solutions.
Jeśli z jednej strony żyjemy w tej samej Europie i spotykamy się z podobnymi wyzwaniami, to jednak Kościół w każdym kraju inaczej to przeżywa, tak? No takim wielkim wyzwaniem dla Kościoła jest sekularyzacja, prawda? Czyli odchodzenie od wiary chrześcijańskiej, od praktyk religijnych. Różnie to wygląda w różnych krajach i warto na ten temat porozmawiać, wymienić się doświadczeniami i też sposobami rozwiązywania.
Then we need also to concentrate on our faith. I spoke today about Trinity, Trinity that is at work, not only in the priests, not only in the baptized, everywhere. And when we recognize this, I think that helps. And we will be patient, and sometimes we need simply live together, even if we disagree.
Przede wszystkim wzajemnie się uczymy słuchania. To jest zupełnie najbardziej elementarna sprawa, ponieważ kiedy spotykamy się jako ludzie pochodzący z różnych miejsc, okazuje się, że Jest sporo spraw, które nas jakoś różnią, spraw, które wpływają na naszą wrażliwość, na nasz sposób wyrażania, a także nasze postawy religijne. Najpierw kwestia słuchania jest w ogóle elementarna i ta możliwość spotkania jest znakomitym początkiem.
Jest to możliwość nie tylko wysłuchania ciekawych wykładów, ale również w kuluarach porozmawiania z naukowcami, teologami z innych krajów, jak z Portugalii, z Luksemburga, z Niemczech, ze Słowacji, podzielenia się, wymienienia naszymi doświadczeniami, badaniami naukowymi. Także to jest bardzo ubogacające i niewątpliwie ciekawa, ważna inicjatywa i tylko pogratulować tutaj Wydziałowi Teologicznemu.